Dzień dobry. Nazywam się Marcin Bobiński. Na co dzień pracuję w pierwszej klinice ginekologii onkologicznej i ginekologii Uniwersytetu Medycznego w Lublinie. Chcę Państwa serdecznie zaprosić na konferencję Wyzwania w Ginekologii i Onkologii, która odbędzie się w moim rodzinnym Lublinie w dniach 21-23 września 2023 roku. W programie znajdują się wykłady wybitnych polskich ekspertów w dziedzinie ginekologii i ginekologii onkologicznej. Nowością na tej konferencji będą wykłady prowadzone przez członków Klubu Młodych Ginekologów Onkologów, uzupełnione komentarzami najbardziej utytułowanych ekspertów w naszej dziedzinie. Ukoronowaniem konferencji będą warsztaty zszycia naczyń prowadzone przez chirurgów naczyniowych, które umożliwią wszystkim uczestnikom nabycie doświadczenia i umiejętności w zakresie tych skomplikowanych procedur. Jeszcze raz serdecznie zapraszam Państwa do udziału w konferencji Wyzwania w Ginekologii i Onkologii, która odbędzie się w Lublinie w dniach 21-23 września bieżącego roku. Do zobaczenia.